Witam was w kolejnym niesamowitym odcinku z Half-Life'a, czyli też niesamowita kolejna ekscytująca misja Gordona Freemana. Co teraz go tutaj spotka, nie wie nikt. Ale w sumie w tym odcinku się dowiemy. No dobrze, idziemy stąd, tutaj byliśmy w poprzednim odcinku. O mój Boże, zapomniałem o nim. Dobra, zaraz, co mogę już, a więc tak. Ten gość, co może być jego słabością? Mam pomysł. Meble. Ba! O kurde, odbił mebel. No dobra. Jak meble nie. Co może być jego słabością? Może... Nie wiem. Zaraz sprawdzę, co sobie gdzie. Dobra, idę tędy. A może jednak nie. No dobra, idę może tutaj. No kurde, tutaj mam z tego, zapomniałem. Masz. No to nie ma nic ciekawego ogólnie. Tutaj byliśmy tam. Jedynym chyba ciekawym pomieszczeniem jest tam, gdzie zostali... Nie, umarli wszyscy, no tak. No stamtąd, gdzie uciekłem, czyli tu. Szybko, szybko! No nie zdążyłem. No ja spróbuję jeszcze raz. Łap. Szybko! No ciekawe. Jak tutaj do niego podchodzę, to on zaraz zaczyna do mnie... No właśnie. Jak wchodzę tylko na to, to zaczyna... Raz. Patrz. Widziałeś to? Kurde. No nie, nie mogę, nie wytrzymam. Łap to. No nie, nie trafiłem. Zaraz, coś chyba dziwnego zauważyłem. Łap. Kurde. Spróbuję jeszcze raz. Łap. Szybko! O! Git. No idź se, idź. Nie no idź, idź. Zaraz se poczekamy teraz, aż on se pójdzie chyba, nie? Mam w ogóle jakieś coś jeszcze do takiego wybuchania? No może to. Tylko że to... Trafiłem! Łap! Tak! <laughs> Haha! Uciekam stąd. Ła. Nie, no żartujesz chyba! Ja to zapisuję.
Nie no, jaja se robisz. Kurde. Szybko, do sklepu! A! Dobra, zaraz. No dobra, czekaj, zaraz, zaraz. Bo tamtego słabością nie były meble. A może tego są słabością meble. Dobra, czekaj, wyjdziemy. Łap! Kurde, nie udało się. A dobra, zaraz, zaraz. Czego? Ua! Wczytaj. Spróbuję jeszcze raz. Szybko, szybko, szybko. Ua! Ua! Dobra. Dobra, dobra, zaraz. Co my tu mamy w ogóle? Łap. Tak. No idź se, idź. No idź, idź. No cóż, no poczekamy, no. Zaraz, bo to coś... Tam chyba się coś otworzyło, ale nie jestem pewny. Dobra, teraz. No czyli tak w sumie nie musieliśmy nawet go zabijać. Dobra, mam więcej HP. Zapiszę se tu. Ła. Łapcie. Nie, to mi się bardzo nie opłacało, ale jeszcze spróbuję. Tu wszystko zaraz wybuchnie. No. Jak podejdę. No właśnie. Kurde no. Trzeba tak szybko może. Może. Zaraz. Niech se podejdą po mnie, nie? Dałem im tutaj przyjść. I tak będę zrobił. Haha. Tak się to robi. Idziemy stąd. A. Przyda się. A ja bym to zapisał może. Dla własnego spokoju. Dobra, idziemy. A! Właśnie, zaraz, zaraz, zaraz. To jest bardzo ważna sytuacja. Ogólnie. To jak teraz to oglądacie, to jest pewnie 8 marca. Co? To tak. Wszystkiego najlepszego dziewczynom, bo jest dzisiaj może święto chyba? Czy on się... Nie wiem, nie wiem. Kurde, nie wiem w sumie. Muszę sprawdzić, ale z tego co wiem, to tak. Dzień, nie święto. No ale w sumie. To zależy jak ktoś na to mówi, no. A, to mój, dobra.
Dr. Freeman, I'm coming with you.
Siema, to jest Bysiu. O, tam ktoś umarł. O, kolejny chyba zaraz umrze.
Pam, tu, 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 tu. Okej, to się przyda. Pa! To. Ło. <laughs> Do widzenia. Sobie wejdę. Kurde. Dobra, jeszcze tutaj można sobie wejść. No nie, nie, kto? Skąd? Ua! Nie, no sobie żartujesz chyba w tym momencie. Ła! A masz! Nie, chyba... Dobra, trafiłem. Tu. <coughs> Szybko! Szybko! Tutaj! Bam! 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 Tu, szybko! Dobra, to jest bezpieczne. Dobra, to mój. A, dobra. Teraz. Jak tutaj trzeba wejść w klawiaturę, zaawansowane i wyłącz konsolkę. Nie pytajcie, dlaczego miałem to włączone. <laughs> To wcale nie tak, że w poprzednim odcinku, nie, jeszcze bardziej w poprzednim odcinku misja była za trudna. Nie, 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 no co wy. Coś chciałem zrobić. Kurde, nie wiem, co chciałem zrobić. A, zapisać chciałem. Wiem, że się pod jakimś przyciskiem można zapisywać, ale ja tego nie zrobiłem. W sumie nie wiem pod jakim. No mógłbym niby zobaczyć, ale... Nie. No tutaj, dobra, tutaj trzeba wejść. Tu, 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 do góry, do góry, do góry, do góry. Siema. O! No i tak, to ja mogę. Ja bym tutaj zapisał. Kurde, z dwóch stron! Kogoś coś boli chyba. O, dobra, dzięki, że mnie leczysz. Ba! Kapitan Gordon! Tak oni mówią. Kapitan Gordon. Bam! I dostał! Co weźmy? A! Skąd?
Jeszcze mam mało ma tych chyba. Znaczy, no dużo. O kurde. Bo te dziwne, kurde, ała. Co nie, jeszcze ten gościa, tego gościa brakowało. A, poleciał sobie. Proszę bardzo. Kurde, no to jest trudne. W sumie. Nie można sobie stąd iść. Ja bym sobie stąd wyszedł i bym sobie na ulicy z nimi nawalał. No bo tak jest całkiem źle. Ale trzeba ogólnie na jednego się tutaj nawalać. Chociaż nie, bo drugi też zacznie. No dzięki za apteczkę, ziomuś. Siema! Ej, no ty, gdzie ty uciekasz? Pomóż, no wracaj tu! No wracaj tu! Tutaj po tym! O! Kurde, nie wierzę. Co się stanie, jak teraz zapiszę? No to się stanie, że będzie gorzej z nimi teraz. Bo mało HP to po pierwsze, a po drugie zginął gość, z którym mnie leczył, a po trzecie, o, siema! Nara. Nie, no co się tu... O, kolejny, dzień dobry. O, o to mi chodziło, ba... Ja. Kurde, no. Nie wiem, nagrania? 10. Tu, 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 tu. Szybko, szybko. Kurde, no. Tu, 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 szybko, szybko. I shift. Dobra. No. Kurde, no, on mnie na hita ma. Mhm. No dobra, no, na dwa w sumie. No, albo dobra, no jednak na hita. To źle. No tak, na hita, bez kitu, kurde. Tu, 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 tu i na dół, dobra. No i tutaj już mnie nie zabiją. Dzień dobry. No. No i tak mogę grać. Czyli już dobrze wiemy, że oni zabierają powyżej 12, na pewno nie poniżej. Ale tak powyżej 12, bo w ogóle 12 zabierają, więc to jest bardzo ważne, żeby to wiedzieć. Czy to jest kombinat? Tak, to jest kombinat. O! No i git. A nie wiem, czy to wszyscy, chyba nie.
Nie wiem, coś słyszałem. Siemano. O, to typiara chyba, która wtedy umarła. Albo nie. Nie, bo ona umarła, tutaj leży gdzieś. Nie. Nie mogę jej zlokalizować, ale to najprawdopodobniej jest jej krew. Zapiszę. Co teraz? Dobra, pokonajmy tych gości tam. Skuszę może? Git.
Here, have a med kit.
Wszyscy? Co ty strzelasz? A tam jeszcze.
Cover me while I reload.
Git. Kolejny? Nie nudzi wam się to? Jeszcze kolejny?
Patch yourself up.
Chyba im się już to znudziło. A sobie zapiszę. Co teraz? No nie, no nie znudziło im się to jednak.
Take this med kit.
Łap. Oni co drugiej, kurde, ten daje apteczkę. Co? Okej. Okay. Trzeba stąd iść. Możliwe, że tu. O nie, wróciłem się. O nie. To źle chyba. O nie! To fatalnie! A, on się tutaj zablokował. No, odblokował się chyba. Nie, zablokował się. Dobra, idę stąd. Albo nie, może go trzeba zabić właśnie. Nie chce mi się. Szybko, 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 wracam tam. O kurde, co się dzieje? Kolejny się zrespił. Szybko, znaczy przyszedł, tak, przyszedł. Tu, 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 szybko, szybko. <laughs> Ja sobie żartuję chyba. Wow. Idź sobie do góry. Kurde, nie wiem. Tędy może? Tutaj, tędy, tędy, tędy. I tutaj. Okej. Okej. Nie jestem tutaj, gdzie byłem.
Co to za muza się puściła? I nagle ten G-Man wychodzi, co nie? Taki ogromny z chmur. I lata.
Wait for me!
To by było ciekawe. I takie zderzenie z bossem. I każdy strzela w bossa i G-Mana oczywiście.
Head for the horse!
Dobra. No nie wiem, czy chcę schodzić. Dobra, zejdę na tego gościa.
Dr. Freeman, wait! We'll come with you.
No wiem, widzę, widzę was. To się przyda. Co to kurde jest za miejsce? Po co komu takie miejsce? Ja bym rozumiał, jakby to były drzwi, prawda? Ale tu nie ma drzwi nawet. <laughs> O, Jezus.
Here, boy, dog, come back, dog.
O! Ten pies!
Yeah, no.
I Bernie!
Gordon! Hey, help me out here.
Łap.
The dog came crashing through the plaza, knocking over walls, and I think he's looking for Alyx. He seems to have it set in his head that she's in the Citadel. I figured Alyx wouldn't want him getting any deeper in trouble, but hell, you try stopping him.
Okej. <coughs> Tylko jak?
Hey, dog, not there. You can't get through that way.
O! O, się. Dzięki.
Well, I'll be damned. I think he wants you to go through, Gordon.
No.
You'd better hurry.
Spoko.
And if you see Dr. Breen, tell him I said
Dobra, tup, tup, tup. Tup, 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 tup i idziemy tędy. No, kurde, wczytywanie. O! Dobroczyńcy. Nasi dobroczyńcy. Czy my właśnie jesteśmy pod Cytadelą? Mhm. Tak, jesteśmy pod Cytadelą. Dobra, idziemy sobie tutaj. Ach, uwielbiam Cytadelę. A zaraz. Zaraz się kończy ta gra. O mój Boże, będę mógł nagrywać w końcu jakieś inne serie, inne gry. Jezusie, w końcu. <laughs> O nie! Dobra, zginąłem. Ale nie polecam wam na przyszłość tak robić.
Tutaj sobie pójdziemy. Tup, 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 tup. Wow. Ale fajnie robią wrażenie te światła. Co to jest? Okej. Tędy. Chyba nie tędy droga. A może? Może nie. Może tu wejdziemy? Chyba tak. A tu możliwe, że powinniśmy wejść. Okej, i tutaj mamy kilka poziomów. Albo możemy wejść albo do tego, albo do tego drugiego. A więc tak, zobaczmy na początku, gdzie idzie ten tutaj, ten pierwszy. Jak widać, on zmierza do tego czegoś. Ja tam nie chcę zmierzać, więc idę tutaj. O nie, nie weszłem. A dobra, przejdę sobie tutaj. W ogóle to? Te drugie gdzie idą? Nie wiem. Mógłbym tak jakoś się wychylić? To będzie lekki problem, ale okej. Pierwsza próba, sprawdźmy tutaj te drugie jakby te takie wejście, tą drugą opcję. O, opcja lepiej brzmi. Drugą opcję, no dobra, a więc tak, lecimy sobie tutaj, tędy, tu. Nie podoba mi się wcale to miejsce. Nie, jeszcze zdasz, przed chwilą mówiłem, że fajne jest to miejsce. <laughs> Tak, podoba mi się to miejsce. Cytadela jest piękna. O nie! Co? A, nie, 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 nie jestem do Brazylii! O! A więc tak wygląda Ohio? Pięknie tu. Tam jak widać jest no, jakieś białe pomieszczenie, nie pomieszczenie, tylko no możliwe, że to jest na właśnie na świat jakby taki, nie wiem jak to opisać, ale ciekawe. Co najważniejsze. A ogólnie chciałbym jeszcze powiedzieć, jak sobie tak jedziemy. O kurde, Stalker, tak on się nazywał? No, kombinat, dobra. Chciałem powiedzieć, że kolejne moje serie będą fajne, mam nadzieję. Będę nagrywał przeróżne gry typu Dying Light, albo jakieś inne gry, prawda? Jakieś o zombie. Albo nawet nie o zombie, no ogólnie wszystkie gry na świata. <laughs> Ja żartuję. Może tylko te, co mam na Steamie, czy coś. Zobaczymy. Może powróci GTA, ale nie jestem pewny. A właśnie, co w ogóle do Maxa Sheya, czyli seria moja, którą już kiedyś zrobiłem z znajomymi. No ogólnie ekipka się rozsypała trochę, więc nie wiem, czy będzie kontynuacja tej serii. Jak na razie skończyła się na dwóch odcinkach i to jeszcze w prologu, więc no zobaczymy. O, nie lubię tych gości. Nie lubię. Czy oni mają... Chyba oni połamali wszystkie kości.
Co ten kombinat robi z tymi biednymi alienami? A przypomina mi się ta scena w Rick i Morty, gdzie Rick tam przez chyba, nie przez tę cytadelę, tylko przez, no jakieś tam ogólnie do więzienia poszedł. A tak jakoś mi się skojarzyło z tym miejscem, bo teraz wiecie, tu jedziemy, teraz jesteśmy, to powinno wjechać w jakieś, tutaj na przykład powinno to stanąć i byśmy stali, czekali na rozprawę czy coś. O, jak widać, co, czemu to jest takie ogromne? No, tak jak wspominałem, jak widać, oni to wszystko tutaj tworzą, więc to jest naprawdę ciekawe. Długo to. Długo jedziemy w sumie. No bo już jest. O kurde, już jest na druga minuta. To chyba jedziemy już z 2 minuty. Jak nic. To chyba koniec naszej podróży. Co zaraz? Jeszcze jaja robisz! O kur... O, przeżyłem. Dobra, wypuśćcie mnie stąd, co nie? Mogę strzelać? Czemu? O! Mam plan. Łap! No nie. Nie, nie, to wybuchnie! Tu... Nie, no. Czy oni... Oni to wybuchnie! Aaaa! I wybuchło. O. Co? Tu mi się podoba, ale nie, ja tego nie biorę. Idziemy. Robimy bez. Kurde, wziąłem. Dobra. Pożegnajcie się z życiem! Bam, bam! O Jezu, mało HP.
So, this
Psz, psz, psz.
at last.
O!
I wish I could say this was a pleasant surprise, but it's neither a surprise nor a
To mi się przyda. Aż kurde, chciałem usłyszeć, co mówi. A dobra, zapiszę. Nie, nie zapisuję, po co? No tak, nie mam innych broni niż to.